Sponsorami piątej edycji wspólnego gołębnika W G Zamoy Pigeons Loft są firmy Conver, T J W oraz Volantor. Volantor jest producentem probiotyków stosowanych w żywieniu gołębi, podczas kąpieli ptaków, a także wykorzystywanych do utrzymania higieny w gołębnikach. Volantor ma ponadto w swojej ofercie minerały, a także cały zestaw suplementów dla gołębi opartych na probiotykach i wyposażonych w dodatkowe składniki podnoszących odporność organizmów, wspomagających drogi oddechowe, poprawiających wydolność czy pomagających zregenerować się ptakom po locie. Firma T J W Feed jest to producent granulatów dla gołębi dostosowanych do różnych okresów w hodowli. Ponadto T J W oferuje hodowcom gołębi szeroką gamę dodatków paszowych występujących zarówno w postaci płynnej, a także w proszku, które mają zastosowanie podczas sezonu lęgowego, lotów, a także podczas pierzenia i w czasie przygotowania ptaków do kolejnego sezonu lęgowego. Conver zajmuje się obsługą biznesu, instalacją systemów alarmowych i monitoringu, oferuje również monitoring montowany w gołębnikach. Conver jest wyłącznym dystrybutorem pałeczki dezynfekcyjnej mającej zastosowanie w gołębnikach, która zwalcza wirusy, między innymi takie jak paramykso, ospę i temu podobne. Dzisiaj jest środa, siódmego sierpnia i dzisiaj mamy taki lot specjalny. Lecą cztery gołębie z W G i jeden z mojego gołębnika. I jest to taki koleżeński zakład i zwycięzca bierze wszystko. Lecą gołębie y, Karola Bębenka, Karola Bońskiego, Mirka Gołębia i Mariusza Wojtowicza i mój, mój zamojski taki siwy z białolot czubaty, Mariusza Wojtowicza siwy, Mirka Gołębia szkaplerzak niebieski, Karola Bońskiego zmienniak i Karola Bębenka siwy z białą lotką, czyli jednoręki bandyta. Startujemy ten lot o godzinie ósmej zero zero, czyli za minutkę. I wskakuje za kilka sekund, czas ósma zero zero, puszczamy gołębie.
I wystartowały. Zrobiliśmy też ten lot yy, specjalny z tego względu, żeby te gołębie mocne z W G trochę miały okazję polecieć same. Tu jeszcze mają obcego gołębia, żeby trochę złamać ten ich stadny instynkt. Zobaczymy, czy to przyniesie efekt. Póki co bardzo szybko idą do góry. Bardzo mocno idą do góry. Pięknie w zenicie. Jeszcze nie minęły trzy minuty, one już tak dwieście metrów ponad gołębnikiem. Mamy sześciokrotne zbliżenie. Elegancko. Fajne niebo jest takie. Przyjemne do obserwacji. Ładne takie w ogóle. Przykryte białymi chmurkami małymi takimi. Pod spodem błękit. Pięknie. Elegancko. I działają. Ósma trzy. I mamy je. Już są na ogniskowej osiemset jedenaście w tej chwili. To już są takie kropki. Bardzo ładnie pracują. Szybko nabrały pułap i idą do góry.
Wbijają się pod to niebo. Jest godzina ósma dziewięć. No może troszkę się podniosły, ale cały czas są lekko widoczne. Nie mogą się wbić w zakrycie. Niestety jakoś im to dzisiaj nie wychodzi. Coś im tam nie pasuje. Cały czas gołębie mamy widoczne. Trzymają się ładnie razem, ale też nie wbijają się w zakrycie. <clears throat> I jest godzinka ósma dwadzieścia siedem. No nie mogą te gołębie przebić się po prostu. Nie wiem, co je tam trzyma. Cały czas są na kropce widoczne, nie wchodzą w zakrycie. Są dosyć wysoko, to jest wysoki pułap, ale to nie, to nie zakrycie. Także czekam. Fajnie sobie pracują. Może się zmobilizują. Robi coraz cieplej, może zacznie to powietrze do góry jakoś się podnosić. W ogóle dzisiaj nie ma wiatru, jest taka pogoda bardzo spokojna. W ogóle nie ma wiatru. Bardzo zaci- zacisznie. <clears throat> Te chmurki takie jakby większe się robiły tam u góry, <clears throat> ponad nimi.
I hop. Ten zegarek to czasami jest uparty. ósma czterdzieści pięć i wchodzi czterdzieści sześć. No i teraz już jest ogniskowa tysiąc trzysta dwadzieścia milimetrów, czyli maksymalne zbliżenie i one się pomału podnoszą i to niebo się zmienia. Jest szansa, że one się teraz wbiją. O, to niebo się robi inne. Ewidentnie się podniosły. Ostatnio obserwowaliśmy na osiemset. O, na takiej o osiemset jedenaście. O, i gdzie one są? No już się ciężko wypatrzeć. Się bawiłem w zmianę ogniskowej. To mi wyskoczyły. O, tutaj są. O kurczę. Jeszcze raz. Ja już ich nie, nie umiem, nie mogę yy, namierzyć na niebie. I to niebo się czyści ewidentnie. Zobaczcie. O. Tak to teraz wygląda. Obrócę się, bo stoję tyłem do gołębnika. O. Tu mamy linię dachu. O. Także się robi lepsze niebo i gołębie rozpoczynają pracę na tym niebie. I upłynie zaraz godzina lotu, jest ósma pięćdziesiąt dziewięć. O, są jeszcze widoczne. Teraz jest maksymalne zbliżenie. A niebo się zrobiło całkiem niebieskie. One się podniosły jeszcze bardziej. Teraz to już takie naprawdę ciężko je bardzo znaleźć na niebie. Takie malutkie kropeczki, ale jeszcze je widzę. I jak oddalę, nie ma nic, tylko błękit. Tutaj słońce. Z tej strony błękit, błękit, błękit. Czysto wszędzie, nie ma grama chmury. Proszę bardzo, jak się zmieniły. Czyli dziewiąta dwanaście dochodzi, czyli jak zaczęło to ciepłe powietrze e, unosić się, ogrzane słońcem ziemia zaczęła promieniować, to te chmury zostały tymi ciepłami, ciepłymi prądami powietrza rozproszone. I działamy. A teraz się filmuję na ogniskowej sześćset milimetrów.
Trochę obniżyły. Siedzę tutaj przy gołębniku pod jarzębinką. Właściwie pod jarząbem. A to jest jarząb szwedzki. No i one tak trochę obniżyły. Tak jakby tutaj jeden miał ochotę ciągnąć. No zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Niebo cały czas błękitne. Nie ma żadnych chmurek. Nic, nic, nic. I godzinka jest dziewiąta trzydzieści trzy. I podbiły. Znowu mamy ogniskową osiemset jedenaście milimetrów. Znowu są na kropeczce. To jest maksymalne zbliżenie. Ogniskowa tysiąc trzysta dwadzieścia. I jak oddalimy, to tylko błękit. Także na szczęście się podniosły na tym błękitnym niebie. I mamy godzinkę dziewiątą czterdzieści jeden. No, od kilku minut gołębie są w zakryciu nareszcie. Absolutnie teraz już ich nie widzę. Ładnie się podniosły. Powolutku wbiły się na bardzo wysoki pułap i znikły. No i teraz zaczyna się dopiero zabawa, a już upłynęły dwie godziny lotu. Niebo całe niebieskie. No takie gdzieś teraz pojedyncze chmurki się pojawiają. Może z nich się jakieś kumulusy zawiążą. To będzie jeszcze lepiej. Jeżeli się te kumulusy pojawią, to, to już się zrobi całkiem ciekawie. I jest godzinka dziesiąta pięć. No i teraz mamy tam na dużej wysokości kilka drapieżników szybujących, chyba myszołowów. Kurczę, mam jednego tutaj. O, muszę oddalić, to będzie widać, że jest ich więcej. O.
Tutaj jest kolejny. Także skoro one szybują, no to są dobre warunki dla zamojskich. One też kochają prądy powietrzne. Prądy wznoszące. Ja nie wiem, czy to jest myszołów, czy coś większego. Chyba myszołów. On jest wysoko, wysoko, bardzo wysoko. No to pięknie. Żeby tylko ich nie odegnały gdzieś na bok. Jak się będą ich bać, to mogą uciec na bok. Znowu nieznacznie obniżyły. Znowu je wyraźnie widzę. O, i teraz mi gdzieś... O, wracają. No, troszkę się rozciągnęły. O, o, idą, idą, idą. O. Troszkę obniżyły. O, tak to kombinują teraz. Taki wiaterek się pojawił. Troszkę się ta pogoda robi inna. Nie, chmurki już takie większe. I czekamy. Tymczasem jest dziesiąta trzydzieści jeden. Znowu są fajnie wyżej. Jest ogniskowa ponad osiemset milimetrów. Taki jeden siwy kombinują. Ta czwórka jest razem, nawet teraz. Oj, za linię dachu weszły, muszę chwilę poczekać. Nie nagram w tą stronę, bo słońce tu świeci. Nie jestem w stanie tu nic nagrać. Uhu. Nic tu nie widzę. Po prostu prosto w słońce poleciały. Jest dziesiąta trzydzieści pięć. Nasz kolega pajączek cały czas tutaj na różach sobie żyje.
I tutaj ma jakiegoś kolegę mniejszego. Może to jest tak, że to jest samiec i samica, bo u nich często taki dymorfizm płciowy występuje i wtedy z reguły samce są właśnie mniejsze. A teraz je już widzimy na sześciokrotnym zbliżeniu. W telefonie komórkowym obniżyły. Tym razem obniżyły mocno. No zobaczymy, co z tego wyniknie. Jest dziesiąta czterdzieści pięć. No i mamy zbliżenie trzykrotne. Także obniżają. Ewidentnie obniżają. Któryś tutaj, albo któreś tutaj ciągną do dołu. Jest dziesiąta czterdzieści. No, mamy dwukrotne zbliżenie. Stopniowo, stopniowo próbują obniżać. O, jeszcze trochę to będą zawisać. Co świadczy już ewidentnie, że się przymierzają do wylądowania. Aha. O, idą, idą, idą na dół. Pierwszy się zabiera szkaplerzak. No uwaga. Nie, pierwszy siwy. Ha. I ostatni szkaplerzak. Według mnie ostatni szkaplerzak. Także jest to lot specjalny, koleżeński. Także główną nagrodę zgarnia według mnie szkaplerzak, ale to przeanalizujemy na spokojnie nagranie. Wylądowały o dziesiątej czterdzieści dziewięć.
Niewiele, dwie godziny czterdzieści dziewięć minut. Szedłem ją otworzyć w locik, bo już się pchały, ale takie są, wam powiem, zmęczone te gołębie tym lotem. Wszystkie otwarte dzioby mają, każdy jeden. Chodź, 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 hop, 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 hop. Każdy jeden. O, ten mój już też się pcha do siebie. Teraz mogę też tam otworzyć, ale tam to jest ryzyko, bo zaraz będą wyskakiwać inne. No ale naprawdę one otwarte dzioby mają. Niby niedużo, no ale tak też nie poszły w zakrycie, nie było możliwości takiego poszybowania specjalnie. Chociaż prądy wznoszące były, bo drapieżniki nagrałem w powietrzu. Także na tym kończymy relację z lotu specjalnego. Zwycięzcą jest Mirek Gołąb. O, ten właśnie gołąb, który teraz wskakuje, był najdłużej w powietrzu. To jest zmiennik Karola Bońskiego, a to jest siwy Mariusza Wojtowicza. No chłopie, na prawo, na prawo, na prawo, na prawo i wejdziesz. I jest. I weszły. Pozdrawiam serdecznie wszystkich naszych kibiców i życzę Wam udanych lotów i lepszych wyników niż u nas dzisiaj. Pozdrawiam. Dobry lot.